Codzienna dawka żużla. 8 lat od wypadku Tomasza Golloba, a legenda polskiego żużla wciąż walczy każdego dnia. Wciąż nie straciłem nadziei, że moje nogi jeszcze zadziałają, a ja będę mógł samodzielnie chodzić, mówi Gollob w rozmowie z WP Sportowymi Faktami. Trenuję znacznie ciężej niż podczas żużlowej kariery. Muszę ćwiczyć, żeby normalnie funkcjonować. Gdybym zrobił przerwę, od razu wróciłyby problemy. Kluczowym elementem codziennych ćwiczeń jest pionizacja. Gollob wykonuje ją nawet 2 razy dziennie. Potrafi wytrzymać w tej pozycji stojąc ponad 2 godziny. Jak stoję w pionizatorze, mam wrażenie, jakbym stał na wieży Eiffla. Nie jestem przyzwyczajony do patrzenia na świat z góry, opowiada z uśmiechem. Były żużlowiec ćwiczy też chodzenie przy pomocy chodzika i ortez. Jedna sesja to około 100 kroków. Dla niego wysiłek jak maraton. To potwornie wyczerpujące, ale walczę każdego dnia. Ta walka nigdy się nie skończy. Wciąż mam nadzieję, że znajdzie się metoda, która pomoże w takich urazach. Trenuję 70% każdego dnia, bo chcę jak najlepiej funkcjonować. Nigdy nie zaleczę tej rany, ale dziś nie wstydzę się wózka. Nawet go polubiłem, bo pozwala mi żyć normalnie. Finansowe turbulencje w Gorzowie. Czwartek był dla gorzowskiego klubu wyjątkowo gorący. Rano Andrzej Lebiediew w magazynie PGE Ekstraligi podkreślał: władze Stali od początku sezonu mówią otwarcie o problemach i są szczere wobec nas. Wiemy, jaka jest sytuacja, a ja sam zdaję sobie sprawę, że moja postawa na torze miała wpływ na część obecnych problemów klubu. Dlatego jestem otwarty na renegocjację stawki na 3 ostatnie mecze sezonu. Jeszcze tego samego dnia drużyna spotkała się z zarządem i padła decyzja. Obniżka wynagrodzeń za 3 ostatnie mecze. Według WP Sportowych Faktów ustalono, że za każdy punkt dostaną aż o 50% mniej. Prezes Stali Dariusz Wróbel potwierdził: faktycznie dogadaliśmy się z zawodnikami i bardzo im dziękuję za taką postawę. W tym momencie przygotowujemy aneksy umów, które zostaną wysłane do Ekstraligi. To pomoże rozwiązać część naszych problemów. Nasz optymizm jest dzisiaj dużo większy. Mieliśmy zadyszkę finansową i oczywiście dalej zastanawiamy się, co zrobić, by zmniejszyć skalę długu. Cieszę się, że zawodnicy nam ufają, a nasze relacje są bardzo dobre, dodał Wróbel. Teraz jednak pozostaje liczyć na kibiców i dobrą frekwencję na trybunach. Historyczny wieczór w Vojens. Po raz pierwszy od 2020 roku juniorskie Mistrzostwo Świata nie jedzie do Polski. Piątek w Vojens perfekcyjny Nazar Parnicki odebrał tytuł Wiktorowi Przyjemskiemu, który po kontuzji dzielnie walczył, ale ból i ograniczenia były zbyt widoczne. Na duńskim owalu od początku było widać, że to dzień Ukraińca. Kapitalne starty spod taśmy i szybka jazda na dystansie. Nie oglądał pleców rywali i zakończył zawody z kompletem punktów. Przyjemski mimo ambicji i zwycięstwa w jednym z wyścigów miał trudności. W pierwszym biegu zjechał z toru, w kolejnych próbował walczyć, ale kontuzjowana kostka dała o sobie znać. Po zejściu z motocykla utykał jeszcze bardziej niż przed startem. Warunki torowe może nie były najłatwiejsze, ale równe dla wszystkich. Na osłodę zostaje mu srebro, a brąz trafił do Mikaela Andersena, który punktował równo przez cały turniej. Decydujących biegów nie rozegrano. Ulewa przerwała zawody po 20 gonitwach, tak więc Parnicki zapisał się w historii jako pierwszy Ukrainiec z tak prestiżowym żużlowym trofeum.